I ruszyły! Wanilia dobrze przyjęła start. Joga blisko po zewnętrznej. Bardzo dobrze Dazzler i jeszcze Largo Forte. Trzy konie galopują z niewielką przewagą nad resztą stawki. Prowadzi Dazzler, ale tam bardzo blisko jest Kosmiczna Lady, na trzeciej pozycji Wanilia, na ostatniej w mocnym posyle galopuje Hadessa, a przedostatnia Tungaria Yoga. Czwarty od końca <clears throat> jest Nolan of Buddhism. Prowadzi Dazzler. Na drugiej pozycji Largo Forte. Ta para ma niewielką przewagę nad resztą stawki. Za chwilę wyjście na prostą, w mocnym posyle Kosmiczna Lady i wyjście na prostą. Wyprowadza Dazzler, którego atakuje przy bandzie Kosmiczna Lady, finiszuje Largo Forte i finiszuje Nolan of Buddhism. Walka czterech koni o zwycięstwo, ale najlepiej galopuje Largo Forte. Largo Forte jest na czele. Na drugiej pozycji Dazzler. Largo Forte i Dazzler nadal przy bandzie Nolan of Buddhism. Prowadzi nadal, o, wygrywa jak chce Largo Forte. Na drugiej pozycji Dazzler, a na trzeciej Nolan of Buddhism.